Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat sklepu Kaufland, a mianowicie wyrazimy o nim swoją opinię, czyli standardowo powiemy o jego zaletach oraz wadach. I z swojej strony oczywiście opracowałem w punktach jego zalety i wady i mam nadzieję, że także się przyłączycie w temacie do takiego wymieniania, co jest w tym sklepie naprawdę dobrego, a co w tym sklepie Was będzie dosyć mocno denerwowało. Ja od swoich zalet zacząłem, dla sklepu Kaufland oczywiście, i jedziemy. Na pierwszym miejscu dałem, oczywiście pierwsza pozycja nie znaczy, że jest najważniejsza i najbardziej istotna, po prostu uporządkowałem jakieś myśli według jakiegoś planu. I na pierwszym miejscu dość dobrze oznaczone ceny, chociaż nie do końca zawsze możemy je znaleźć. Jeżeli wchodzicie do Kauflandu, to na pewno zdajecie sobie sprawę, że większość produktów, jakie tam znajdziecie, ceny są pod nimi podpisane, możecie dojść do tego, która cena jest do którego produktu. Rzadko kiedy się naprawdę zdarza, żeby jakiś produkt nie miał przy sobie ceny. Następny punkt, czysto na sklepie. No w Kauflandzie jeszcze mi się nie zdarzyło tak, żebym ja widział jakiś chlew, żeby się przykleić do jakichś tam rozlanych napojów w działach z napojami, żeby ogólnie był jakiś tam bałagan. Oczywiście tutaj pomijam w tym punkcie ten bałagan, który tworzą sami klienci, bo wiadomo, jedni z Was biorą produkt jakiejś spółki A, idą przez pół sklepu i nagle się mówią, a jednak go nie wezmę, bo coś tam, coś tam i odkładają go gdziekolwiek. No i tak powstaje właśnie bałagan. I oczywiście tego bałaganu nie licząc pod uwagę, to jednak w Kauflandzie jest porządek. Następny punkt trzeci. Spory asortyment towarów. Kaufland jest jednym z hipermarketów, to jest jeden z większych przecież obiektów, no to siłą rzeczy siła, <laughs> a raczej ich różnorodność asortymentu z tego będzie wynikała, że dużo powierzchniowy sklep przecież będzie miał więcej różnych produktów. Następnie ceny nie są za wysokie. W Kauflandzie ogólnie można powiedzieć, że sklep nie jest drogi i można jechać na codzienne zakupy, zrobić wszystko to, nabyć co się potrzebuje i nie wyjdzie ten koszyk podstawowy zakupów, nie wyjdzie on jakoś tam bardzo specjalnie drogo. Jeżeli śledziliście być może ostatnie testy, jakie <laughs> były porównywane sklepy według cen, no to Kaufland klasyfikuje się całkiem przyzwoicie. No tutaj akurat gorzej przecież wypadają inne znane markety, ale jakie to już poszukajcie sami. Następny punkt. Świeże owoce i warzywa. W Kauflandzie nie zdarzyło mi się na przykład jeszcze, żeby jakieś owoce, warzywa były zgniłe i były sprzedawane.
Generalnie tego się tam nie zauważa. Oczywiście może się zdarzyć, że jakiś tam owoc był obity i nagle on sobie tam od spodu łapie tą zgniliznę, ale nie jest tak, że cały kosz czy cały ten karton tych owoców będzie zgniły i on będzie sobie spokojnie tam leżał i spokojnie będzie sprzedawany. To akurat nie jest taki sklep jak, no niestety, tutaj trzeba powiedzieć bez ogródek, często sprzedawane są zgniłe owoce, zwiędniałe, spleśniałe, no w netto. Akurat w Kauflandzie raczej czegoś takiego nie zauważycie. Następnie, siódmy punkt, brak inwazyjności w Polsce. I to trzeba zawsze podkreślać, bo pamiętacie na pewno reklamy, że w telewizji coś takiego leci, otwieramy któryś tam, nieważna jaka sieć sklepów, otwieramy któryś tam 500, tysięczny czy któryś market w Polsce, świętuj razem z nami, Polacy się cieszą, flagi, wszyscy hurra, zadowoleni. Ale pamiętajcie o tym, że jeżeli sklep powstaje zagraniczny, wy kupujecie w nim, to on oczywiście opłaty będzie robił tutaj w kraju, wszystkie koszty transportu i tak dalej, ale zysk powstaje do tego sklepu. Sklepy nie powstają po to, aby Wam było bliżej do tego sklepu, żebyście mieli wygodę, tylko po to, żeby zarabiać. I oczywiście ten zysk, czysty zysk, co się z nim dzieje? On oczywiście, część jego jest na planowaną dalszą inwestycję, niekoniecznie w kraju, oraz pozostała część, ta większa z zysku, wyjeżdża sobie tam do tego kraju, skąd ten sklep pochodzi lub tam, gdzie siedzibę ma ta spółka. A przecież te znane sklepy, te największe sieci handlowe, to nie są polskie sklepy, więc powstanie każdego następnego sklepu w naszym kraju to tak naprawdę ekonomicznie nazywając tworzą drenaż środków finansowych. Dlaczego Polska jest, można powiedzieć, coraz biedniejsza? Bo coraz więcej kapitału zachodniego, oczywiście kapitału zagranicznego, oczywiście nie mówię tutaj, że fabryki produkcyjne, tylko mówię konkretnie o sklepach. Im więcej sklepów zachodnich, <laughs> znowu pomyłka, nie zachodnich, tylko zagranicznych, tym większy drenaż forsy z naszego kraju wypływa rurociągiem za granicę i tym mniej generalnie mamy my w kieszeniach. I patrzcie także na to, że osoby pracujące w sklepach przecież nie zarabiają kokosów. I <laughs> większość tych, którzy pracują w sklepach, no niestety kokosów nie wynoszą z tego sklepu, a ludzie zostawiają tam swoje <laughs> dosyć duże kokosy, bo większą część swojej wypłaty Polacy muszą poświęcać w jedzenie i opłaty. Jakby się nie zrymowało, ale takie są prawdy. Taka jest prawda. Jedziemy dalej. Z tą inwazyjnością oczywiście Kaufland nie jest jakiś tam przesadnie, że na każdym rogu go znajdujemy i to jest jak najbardziej dobre. Następnie ósmy punkt. Sporo produktów dość dobrej jakości. W Kauflandzie znajdziecie naprawdę kilka produktów wartych polecenia, dla których warto będzie się tam udać do tego sklepu i je nabyć. I myślę, że każdy, kto tam co jakiś czas udaje się, znalazł już swoją gamę jakichś produktów, po które warto właśnie przyjeżdżać do tego sklepu i warto te produkty nabyć, bo one nie są dostępne w innych sklepach, a przynajmniej w tak dobrych cenach jak właśnie w Kauflandzie.
Punkt 9. Nie oszukują z cenami po przecenie, jak inne sklepy. Jakie inne sklepy? Na pewno część z Was się domyśla, jakie sklepy mają pseudopromocje. Natomiast w Kauflandzie, jeżeli oni konkretnie jakoś coś zrobią przecenę, to ta przecena jest faktyczna. Ta przecena istnieje, a nie jest podnoszona cena fikcyjnie, aby niby była inna po przecenie. Przynajmniej ja tego nigdy nie zauważyłem. Faktycznie w Kauflandzie przeceny istnieją. Dziesiąty punkt i myślę, że dosyć istotny, aczkolwiek punkt, o którym być może wiele osób nie wie i być może wiele osób sobie nie zdaje sprawy. Mianowicie nie stoi się długo w kolejce, a jeżeli stoicie powyżej 5 minut w kolejce, czyli w kolejce do kasy stoicie więcej niż 5 minut, podchodzicie do kasy, mówicie, że staliście więcej niż 5 minut w kolejce, oni Wam wydają taki świstek, paragon lub umowę lub po prostu słownie, żebyście zgłosili się do punktu obsługi klienta i oni Wam za każde 5 minut czekania w kolejce dają 5 zł. 5 złociszów dla Was, jeżeli czekacie w kolejce do kasy dłużej niż 5 minut. Dlatego kolejek do kas generalnie za długich w Kauflandzie nie ma. I to jest naprawdę dobry punkt. I pamiętajcie, jeżeli pierwszy raz o tym słyszycie, że za 5 minut czekania w kolejce w Kauflandzie należy Wam się 5 zł w punkcie obsługi klienta, to po prostu spytajcie się kasjerki albo w tym właśnie punkcie obsługi i oni Wam dokładnie powiedzą, na jakiej zasadzie to działa. A działa to tak, stoicie 5 minut w kolejce, nie dostaliście się jeszcze do kasy, 5 złociszów za te 5 minut Wam dadzą właśnie w punkcie obsługi. I oczywiście to nie dotyczy już tego, że stoicie 10 minut i wtedy dychę. 5 zł to jest to właśnie osłodzenie czegoś, że czekaliście dłużej lub ewentualnie 5 minut w kolejce. Następny punkt już 11. Produkty z pasażu, a ogólnie tutaj chodzi o te produkty typu pierdółki, czyli wewnątrz sklepu, które nie są spożywką, czasami są dobrej jakości. Czyli generalnie one nie są zazwyczaj takiej jakości, że bierzecie to w rękę i widzicie, że zaraz się rozpadnie. To nie jest TV a la Market czy coś takiego. To są, chociaż tam stoisko w Kauflandzie także TV Marketu chyba namierzycie, nie? Ale generalnie chodzi o to, że te produkty, jakie możecie kupić w Kauflandzie, często niektóre bywają dosyć dobrej jakości. Oczywiście ja nie mówię tutaj o całości, jaką tam możecie nabyć dodatkową, ale ich duża część jednak jest całkiem przyzwoita. Następny punkt 12. Ogólnie przyjemny sklep i nienachalny. Wchodzicie do tego Kauflandu, no słyszycie Kaufland i tam coś tam, jakaś melodyjka, jakość K, czyli jakość Kauflandu i tak dalej. Ale generalnie jak wchodzicie do tego sklepu, no myślę, że nikt nie będzie się czuł, że nachalnie coś Wam wciskają, nachalnie Wam coś chcą sprzedać. Sami się rozglądacie, sami coś możecie wybrać, natomiast no, w niektórych innych marketach na pewno dochodzicie do wniosku, że te reklamy, te billboardy, to wszystko, promocja, wszędzie są jakieś tam wytłuszczenia, że teraz promocja, za darmo, wyprzedaż, nie wiadomo co, że tak nachalnie dosyć jest to wszystko otapetowane, żeby Was zmusić do tego, abyście nabyli w tym sklepie jakieś produkty. Natomiast w Kauflandzie takie rzeczy nachalności się nie rzucają w oczy. I w Kauflandzie jest także jedna kasa, na przykład, no nie wiem czy w każdym, przynajmniej w moim kasa bez słodyczy. Czyli rodzice nie chcą, <laughs> żeby dzieci siadały przy kasie, idą do kasy, która nie ma w sobie słodyczy. Następny punkt, 13, który mi się przykładowo bardzo podoba, czyli kuwety, te, w których są ciastka, w których są także płatki śniadaniowe i inne tego typu produkty. Możecie luzem z nich zaczerpnąć i potem sobie zważyć samemu i z tym do kasy. No, moim zdaniem to jest super sprawa, dlatego że idziecie do sklepu, wybieracie spośród naprawdę wielu nastu powiedzmy płatków śniadaniowych, bierzecie sobie tą szufelką, ile chcecie do torebki, wsypujecie, zawiązujecie torebkę, ważycie, wybijacie niestety sobie sami cenę i macie kupione dokładnie tyle, ile byście chcieli, natomiast nie musicie kupywać produktów zapaczkowanych tam po pół kilo, po 250 gram, po kilogramie i tak dalej. Tutaj sami wybieracie, co chcecie, widzicie to przez przezroczystą kuwetę z plexiglasu, co dokładnie zakupujecie. Możecie wziąć 3 ciastka, możecie wziąć ciastek 50, ile chcecie jakichś danych wafelków. To, że kuwety są luzem i dane produkty można kupić luzem, to moim zdaniem jest super sprawa i dosyć rzadko powtarzająca się w innych sklepach. W Kauflandzie na przykład poza bakaliami czegoś takiego nie traficie. Następna sprawa, dobra gazetka reklamowa. Ona co jakiś czas do Was przychodzi. W tej gazetce reklamowej akurat Kauflandu, jeżeli zobaczycie na kawały, które są tam w tej większym formacie Kauflandu, no to kawały, no myślę, że dojdziecie do wniosku, że są cholernie drętwe. Kawały są naprawdę głupie i beznadziejne, <laughs> ale tutaj przecież gazetka reklamowa nie przychodzi do Was z kawałami. No krzyżóweczka z tyłu też będzie, która dosyć nie będzie tam skomplikowana, ją rozwiążecie, ale generalnie gazetka duża, ten duży format, najciekawsze produkty i najciekawsze oferty, jakie oni tam mają w danym czasie, się w nim znajdują. A teraz okres zimowy idzie, dodatkowo ta gazetka jest taka typowo, powiedzmy sobie jak kurier szczeciński, czy jest taka typowo powiedzmy szorstka. No jak będzie mokro, to możecie ją wsadzić w buty i Wam dobrze je będzie wysuszała, nie te co inne śliskie te gazetki. Ale to taka już tam dodatek. Kolejny punkt, 15. Dobra strona internetowa sklepu. To jest bez wątpienia. Wchodzicie na stronę internetową, od razu widzicie, że możecie przejrzeć sobie aktualne gazetki w PDF-ie i tak dalej, aktualne oferty, aktualne promocje, dodatkowe jakieś inne pozostałe informacje. Strona internetowa ogólnie sklepu jest bardzo dobra. I punkt ostatni, świeże pieczywo że często się tam pojawia. W ciągu dnia za działem z tymi regałami, gdzie są pieczywo, na pewno widzicie, że są piece, tam się krzątają różne panie. One na bieżąco pieczą dane wypieki i wrzucają je w te kuwety luzem. Dlatego często o której porze tam byście nie szli, znajdziecie świeże, cieplutkie bułeczki i chlebeczki i wszystko inne tego typu. I z zalet takich, co najbardziej mi przyszło do głowy, wymieniłem tyle. Teraz przejdziemy do wad. A jeszcze tutaj zobaczymy, że już 13 minut o samych zaletach. Wad mamy 6. Pierwsza wada w Kauflandzie dla mnie jest bardzo duża, a mianowicie za mało koszyków, tych małych koszyków. Te duże koszyki spokojnie przed wejściem znajdziecie zawsze, one zawsze się znajdują, nie ma z nimi problemu. Ale idziecie czasami na małe zakupy, chcecie coś kupić, naprawdę kilka rzeczy drobnych, nie jeździć wielgaśnym koszykiem, który i tak będzie pusty, tylko wziąć koszyk do ręki, ewentualnie ten koszyk, który się ciągnie za sobą, bo to ten sam typ. I gdzie te koszyki są? One są przy kasach, bo klienci je tam zostawiają, natomiast pracownicy sklepu, ja tutaj nie obwiniam pracowników sklepu bynajmniej, po prostu warto jakby Kaufland się tym zainteresował, że przy wejściu w samym przez te barierki, tam powinny czekać na nas klientów te koszyki, żebyśmy my je wzięli do ręki, a nie szukali ich przez cały sklep, musieli przechodzić, aby wziąć z kasy ten koszyk i dopiero z nim sobie chodzić między regałami. To jest strasznie wkurzająca rzecz, bo prawie nigdy się tych koszyków przy wejściu nie znajduje. Oczywiście z rana je znajdziecie, ale potem w ciągu dnia już praktycznie nie macie szans ich znaleźć przy samym wejściu. Punkt drugi. Niektóre alejki w sklepie mogłyby być szersze. Na pewno w Kauflandzie, jak jesteście, to widzicie, że nieraz te dwa koszyki, dwie osoby między sobą, dwoje klienci idący w przeciwnych kierunkach nie mają szans się zmieścić. Po prostu jeden musi tam przy ścianie się schować, czy w ogóle wejść w inną alejkę, żeby się jakoś tam wyminąć. Alejki w wielu miejscach w tym sklepie niestety są tak ciasne, że ciężko tam się poruszać. Czyli mogłyby być generalnie szersze. Na sklepie trudno znaleźć pracownika, to jest punkt trzeci. Jeżeli przychodzicie o porach wieczornych, porannych, tam gdzie pracownicy będą po prostu uzupełniali asortyment, oczywiście go znajdziecie. Natomiast tak w ciągu dnia przyjdziecie, to generalnie osoby do pomocy jakiejś pracownika sklepu znaleźć praktycznie szans dużych nie macie. To nie jest jakaś tam duża wada, ale generalnie czasami wchodzicie do wielkiego sklepu, chcecie kupić pół kilo soli i nie wiecie, gdzie tego szukać. Sklep jest duży, niby wszystko opisane, ale jednak można pobłądzić i fajnie by było się kogoś spytać, gdzie się udać, w którym kierunku. No ale kogoś będzie w ciągu dnia ciężko tam trafić. Punkt czwarty.
Czasami cena towaru się nie zgadza z nalepką. Oczywiście, gdy wymieniają te ceny towarów, to może tak się trafić, że ta cena towaru jest już nieaktualna, albo była niższa, albo będzie wyższa i tak dalej. Generalnie cena już się nie będzie zgadzała z tym towarem. Tutaj oczywiście trzeba mieć jakąś wyrozumiałość w sobie, bo sklep jest ogromny, pracowników pewnie nie ma za wielu, a cen to jest masa do wymienienia, gdy ceny się zmieniają. Ale generalnie coś takiego się może trafić i gorzej, jeżeli będzie wychodziło Wam drożej na paragonie, bo wtedy możecie być niemile zaskoczeni. Trzeba będzie sprawę wyjaśniać. Punkt piąty. Dla mnie bardzo istotny i myślę, że dla dużej części z Was także. Samemu trzeba ważyć to wszystko tam, gdzie się kupuje luzem, natomiast kasa nie waży tego, co właśnie wybieraliśmy do torebek z tego luzaka. Czyli generalnie podchodzicie z jakimś tam asortymentem, tymi powiedzmy płatkami śniadaniowymi do kasy, fajni, zadowoleni, już Was zaraz kasują i nagle kasjerka mówi, ale to trzeba zważyć samemu, bo ona ceny nie wybije. Wy musicie wrócić się przez cały sklep, położyć to na wagę, wcisnąć odpowiedni klawisz, wyjdzie Wam nalepka z ceną i wtedy dopiero możecie udać się do kasy. To jest niefajne, bo wiele osób o tym zapomina. Niby ja wiem, ale czasami mi też się zdarza zapomnieć o czymś takim. I wtedy litania, po prostu pielgrzymka ponownie tam, gdzie mogę to zważyć i ponownie zajęcie miejsca w kolejce, jeżeli się było samemu. Nie do końca to jest fajne. I ostatni punkt. Wyprzedaże są chaotyczne. Dotyczy to szczególnie tych produktów, które już oni chcą wyprzedać. One są w takich specjalnych kuwetach, specjalnych blokach nawet. I tam generalnie to, że tam jest chaos, to nie wynika z tego, że w tym sklepie oni tak to wszystko wrzucili w jedno miejsce i wszystko jest porozpieprzane, tylko dlatego, że po prostu ten klient to ogląda, odłoży gdzieś tam, weźmie coś stąd, odłoży gdziekolwiek gdzie indziej. I oczywiście ten chaos to wynika stąd, że klienci po prostu robią tam burdel. Ale generalnie fajnie, jakby Kaufland jeszcze sobie zatrudnił jednego pracownika, który by był takim generalnie sklepowym w pewnym sensie, że on by nie zajmował się dokładaniem towarów i tak dalej, tylko on by albo udzielał informacji osobom na sklepie, które by go o coś zapytały, ewentualnie poprawiał tą ekspozycję, czyli te burdel po prostu cały czas na bieżąco likwidował, aby <laughs> żeby wszystko znajdowało się na własnym miejscu. I z punktów dotyczących wad bym powiedział tyle. Ogólnie myślę, że sklep jako Kaufland tak dla zakupów codziennych jest warty uwagi i na pewno znajdziecie tam wiele ciekawych produktów. I generalnie sklep jest całkiem niezły. Jeżeli w skali 1-10 miałbym go ocenić, to bym dał mu spokojnie 7 minus. 7 minus, nie więcej, nie mniej, ale to jest oczywiście moja prywatna ocena. I z mojej strony ten temat na temat sklepu Kaufland to tyle. Zapraszam do napisania poniżej w komentarzu, co sami o nim sądzicie, jakie on ma plusy oraz jakie minusy, które Was wkurzają w tym sklepie. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!